Witam was z kolejnego odcinka z gry Driving Simulator. Ściszę tylko trochę. Witam was z kolejnego odcinka z Driving Simulator. Albo nie, trochę podgłośnię, trochę podgłośnię. Okej, mamy na 40. Do mnie goście przyjechali, więc możecie tam słyszeć jakieś głosy. No i tak, idziemy. Teraz sobie trochę pozwiedzamy, może na jakiś wyścig. O, tutaj chcę. O, no ale słabo, ale brzydko. I tak pokolorowałem to auto tak trochę w stylu Gumballa, bo ja dosyć go lubię. Tak, pojedziemy sobie może tędy, gdzieś tu podkrywamy coś, albo pojedziemy torami, bo jeszcze torami ja w ogóle rzadko jadę, ciekawe gdzie te tory w ogóle prowadzą. Jakiś oczywiście gościu musiał zaparkować jakieś beznadziejne auto. Teraz pojedziemy sobie tędy, tędy, o, au, au, ała, ała, ale, ała, ale, au, biedne auto, biedne auto, biedne auto. Oj, dobra. To auto jest bardzo szybkie, one tam, no bardzo szybkie jest. O, no serio, gościu, serio. Musiał we mnie wjechać. No się dosyć szybko rozpędza, ale nie jest takie złe. Pojeździmy sobie, może jakieś triki porobimy. To nie było takie fajne. Może jakieś triki porobimy. O, tu chcę wjechać. A ja tu jeszcze nigdy nie byłem. Ale nie, tu jest pod most. O, to nawet było dobre. Dobra, nie wiem, na przykład sobie tutaj pojedziemy gdzieś. O nie! Wow, było bliskie. O nie! Dobra, idziemy po ścianie. Tak jakby. O, tu jest wyskocznia. Wow! O, to nie tak miało wyglądać, ale patrzcie na to. Teraz robimy, teraz patrzcie na to. Teraz tu i jup. Czemu się mi nie udało? Ale jeszcze raz, czekajcie. Ziup. I co? Co to ma być? Muszę się rozpędzić mocno. Czekajcie chwilę. 3, 2, 1, go! Jedziemy, jedziemy, jedziemy. A! No dobra, ale było blisko. Dobra, to może czekajcie, ulepszymy sobie to autko. Oj. Ulepszymy sobie to autko. No, halo. Zniknij mi to coś. No. Dobra. Na przykład engine 36, ja mam 35. A ile mi daje engine? No, dobra, ale nie.
Turbo mogę kupić takie, ale nie, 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 takie jest głupie bardzo, wiecie. To jest trochę też słabe. To zbieramy sobie na engine. Dobra, i teraz tak. Tutaj pojeździmy. O, jup, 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 o nie, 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 nie. Oj, oj. Idziemy tutaj. Tędy sobie pojedziemy, no i o, jo, jak fajnie. No i tak, zablokowaliśmy się trochę. Pojedziemy tędy, tutaj. Nie wiem w ogóle gdzie ja jadę, pozbieramy. Może pojedziemy na jakiś wyścig. Ale jeszcze tak na razie pojedźmy sobie po mapie. Oj. O, nie lubię tych górek. Ej, ale tam się nie da wjechać. Dobra, to pojedziemy sobie jak zwykle po torach. Oj, dobra, jest git. Pojedziemy sobie, nie mam pojęcia w sumie, gdzie w ogóle jadę. Ale gdzieś tak sobie pojeździmy. O, do tunelu, do tunelu. O nie. O dobra, my tutaj jesteśmy, to tu już znam to. O, wyskok. Dobra. Teraz tutaj na dół. Wow. No może dzisiejszy odcinek nie będzie taki ciekawy jak tamten. Jak tamten pierwszy, ale... No dobra. O, tu jest jakiś wyścig. Ktoś chce? Czekam. Tak, jakiś gościu chce. Nie chce jednak. Halo? Ktoś chce się za mną ścigać? Chyba nikt. O! Nie. Totalnie nikt. Nie, nie, nie! Może bym kiedyś doskoczył, ale bym musiał mieć lepsze auto. Ale to było dziwne. Co? Co jest? Nie pytajcie mnie, co się tu właśnie w tym momencie stało. Jakiś bug. Jest tutaj, o, dalej jest ten dziwny, straszny bałwan od starego dziadka Mikołajczyka. Dobra.
O tak, to jest ten, nie, to jest taki most. Dobra, to wiecie co, już mnie chyba na to stać. Sobie Nie, nie do wody! No nie, jakiego ja mam nie farta. Sobie kupimy ten silnik. Uuu. No, coś czuję, że będzie nieźle. To zbieramy na 24 tysiące. Tak. Zresetujemy się, może tam będzie wyścig. O! Może tutaj będzie jakiś wyścig. Mhm, jest. No, nim mi tu zniknie auto, chcę zastąpić, dobra. Halo, co jest? Szybko! Jadę! O, dzięki. Dobra. Dobra, jedziemy. Nie wygląda tu nic, żeby było aż tak źle, więc trzeba ruszać. Okej, o nie, akurat jest głupia pogoda na to. Ja tej pogody nienawidzę, bo tu trzeba być mocno ostrożnym. Tu jeszcze mogę robić tak. Zagapiłem się trochę, ale udało mi się, dobra. Jedziemy. Wiem, że oni mnie doganiają, ale łódka, dobra. O nie, nie! A, dostałem kolekta 1750, ale... O nie, o nie, o nie, o nie, źle. Oczywiście, że ktoś tu się wyrąbie. Przepraszam bardzo za... Jedź, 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 jedź. Ojej, to jest ciężkie. Trochę, czasami. Bo tu musisz serio mocno, tu trzeba uważać. Żeby przypadkiem jedziesz, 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 jedziesz. Nie, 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 nie. Cofiamy się, cofiamy się, szybko, szybko, szybko. Jesteśmy w... Nie. Ten gościu mnie wyprzedził. Ale pewnie on się gdzieś tam na tych wywali. O nie, on pięknie jedzie. Dogoniłem go. Jest! Nie! Piąte! Piąte! Nie no, o nie, ale dobra. Nie było aż tak źle. To jest serio straszny, to jest najgorszy wyścig, znaczy to jest najlepszy wyścig, kiedy masz takie auto, co jedzie maksymalnie, tak bym powiedział, 200 na godzinę, tak maksymalnie. Jak masz auto, co jedzie już tak 300 około, to może być wielki problem, wiecie, bo to jest serio ciężkie, bo tam musisz uważać na te zakręty i to naprawdę jest ciężkie.
A więc dobra, 15 osób! Czemu ten wyścig jest aż taki popularny? Patrzcie, ile tu aut w ogóle jest. Ale nie wiem, czy mnie tepnie, bo tu jest tyle osób. Tepło mnie. Na szczęście mnie tepło, ale oczywiście na sam koniec. Ja tej gry czasami nie lubię, że mnie tam często właśnie tepie na sam koniec. Okej, drugie miejsce mam. Tak słabo mam. Okej, pierwszy... O, miałem farta, miałem farta. Tu teraz trzeba ostrożnie, ostrożnie! Dobra, jadę. O nie! No co jest grane? Dobra. Miałem laga, wiecie? Chyba ci... Nie wiem, czy to było widać. Oj, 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 ciężko, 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 jadę, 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 jadę. Jadę, jadę. Wow, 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 muszę uważać, muszę uważać, ale jadę, jadę, wszystko jest dobrze. Tutaj wjadziemy, okej, tu muszę schamować. Dobra, jadę, jadę, jestem przed zielonym. Ten zielony ze mną bardzo mocno rywalizuje, naprawdę, ja tego zielonego nie lubię. To ja sobie tutaj na kulturalnie, powolutku. Trzecie miejsce mam! Uff. Trzecie. Nie tak źle. Nie tak źle. Może już pojedziemy na inny wyścig, bo on już mnie trochę nudzi. Może ktoś tutaj chce? Ktoś tu przyjedzie? Tam się dużo osób ściga. Ale nie wiem, poszukamy jakichś wyścigów. A jakiś taki wyścig fajny chcę. Chcę taki jakiś fajny wyścig znaleźć.
O nie, jak źle. Nie mówiłem przez chwilę, zapomniałam, że w ogóle coś nagrywam przez chwilę. Ale dobra, może sobie tutaj pojedziemy, może... O nie no, jedź! Wow! Co się tu działo? Tak, to jest ewidentnie nudny odcinek, bardzo nudny odcinek. A myślę, że... Ojeju. O mój Boże, jak źle mi idzie. O! Tu jest wyścig. A to sobie pojedźmy z nimi, bo czemu by nie? Okej, wyścig się zaczyna. 6 osób, 7 osób, 8 osób. Widzę tu bardzo dobre auta tutaj widzę. Bardzo, ale to bardzo dobre auta tutaj widzę. Będzie źle. Dobra. Tylko jestem... O, dobra, jestem pierwszy. Nie no, już drugi. Jak się tu w ogóle jeździ? Znaczy... Ja się boję, czy ja w ogóle dobrze jadę, ale chyba dobrze jadę. O. Dobrze jadę? Chyba. Nie mam pojęcia, jak się... Tak, dobrze jechałem. Bo tymi mostami nie lubię jeździć. Ale jak na bardzo szybkie auto, to nawet jadę dobrze. Czy się za mnie, on się raczej nie ścigał. Piąte miejsce mam. Pod wieżą Eiffla, znaczy taką, wiecie, polską bardziej. Oj, dobra, dobra. Oj, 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 oj. Ale to źle, ale źle zrobiłem, ale siódemki nie będę miał raczej.
Okej. Ja tego wyścigu też zbytnio nie lubię. Okej. Szóste miejsce. No 1900, no nie tak źle. Jeszcze raz tego go robić. Teraz już mniej więcej wiem, jak jechać. Czy mi się zamiecił? Tak. Nie! Zaliczy mi? Chyba? No, zaliczyło mi. Zaliczyło mi, zaliczyło mi. Wow, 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 jak tu się ciężko jeździ. Wy nie wiecie, jakie to jest stresujące. Ale to serio jest stresujące. Szóste miejsce mam. Szóste miejsce. Czyli... Okej. Okay. O. Dobra, zaliczyło mi. Tak zaliczyło. Szóste mam. Ciągle. No tą dwójkę tu się czepiam, ale nie dam rady już chyba. Mogę jeszcze spróbować, może się gdzieś wywalą, ale wątpię. To jest raczej prosty wyścig. Uff. Dobra, dobra, dobra. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra, piąte miejsce mam. Piątka, piąta, piątal, piątal, piątal. Piątaka dostałem. Jeszcze raz myślę. Ile już trwa filmik? 18 minut. To dobra. To on już jest i tak taki długi. To tak, to... Ojej. To wiecie co? To już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Taki trochę nudny, ale myślę, że jest git. Tak mi się wydaje, że jest git. To już byłoby na tyle dzisiejszego odcinka. Do widzenia wszystkim. Widzimy się w następnym odcinku z tej gry.